Dla większej chwały Boga, ja, siostra Maria Zuzanna Ewelina Gawida.
Ja, siostra Maria Wojciecha, Agnieszka Tarnawska.
Moi, sœur Marie-Adrienne, Marcel Menjos.
Moi, sœur Marie-Rose Jeannette Aïssakou.
Ja, siostra Maria Benedetta Urszula Kuczyńska.
Ja, siostra Maria Miriam Katarzyna Tupaj.
Ja, siostra Maria Aleksja Monika Śliwińska.
Pragnę pełni poświęcić się Jemu i całym życiem wiernie naśladować Jezusa Chrystusa.
Dlatego ślubuję Bogu wobec obecnych tu sióstr.
C'est pourquoi, en présence des sœurs,
Entre vos mains, Mère Alexandra Zaremba.
Na ręce Twoje, Matko Aleksandro Zaremba, przełożona generalna Zgromadzenia Sióstr Świętego Dominika.
Do śmierci żyć w czystości, ubóstwie i posłuszeństwie, według Konstytucji Zgromadzenia Sióstr Świętego Dominika.
Całym sercem oddaję się naszej rodzinie zakonnej i postanawiam z pomocą łaski Ducha Świętego i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, świętego Dominika i świętej Katarzyny Sieneńskiej dążyć do doskonałej miłości, służąc Bogu i Kościołowi.